Witam wodniki i ich profesja. To przede wszystkim znak, który posługuje się intuicją. Powiedzmy, że tym błyskiem czy światełkiem w tunelu. To fantastyczna orientacja w terenie, fantastyczna orientacja wiedzy, w świadomości. Taką, przypuśćmy w założeniu od niedawna maszyną, która jest, to komputer. Komputer właśnie posługuje się tym, czego my nie rozumiemy. Nie wiemy dokładnie, jak będzie się zachowywał. Oczywiście, że są osoby, które będą wiedzieć. I to właśnie są wodniki. Większość wodników od jakiegoś sześćdziesiątego roku zamieniły swoje zaangażowanie w profesji właśnie na profesję informatyków, informatyków czy też inżynierów budujących komputery. W ogóle w całej, całej tej, całym tym systemie informatycznym to prawie dziewięćdziesiąt procent to wodniki. Oczywiście, że zaraz ktoś mi powie, no ja nie jestem wodnikiem, a jestem informatykiem. Ale masz bardzo mocno wyeksponowanego wodnika i możliwe, że nawet jeżeli jesteś innym znakiem, potraktuję ciebie jako wodnika. Nie będę w tym, tym nic dziwnego. Czy wodnik może być w innych zawodach? Oczywiście, że tak, prawie w każdym. Wodniki są niekonwencjonalne przede wszystkim tam, gdzie jest to właśnie dziwne myślenie. Takie myślenie także jest w medycynie. I przypuśćmy, te pięć procent wodników trafia do medycyny i stają się tam fantastycznymi pracownikami, lekarzami. Ale oprócz tego na przykład większość wodników w dziedzinie nauk ścisłych, tam gdzie można coś jeszcze zbudować i coś jeszcze wynaleźć czy odnaleźć. Dla wodnika zrozumieć niezrozumiałe jest dużo prostsze niż dla innych znaków. Wodniki myślą niekonwencjonalnie, więc tam, gdzie to myślenie jest niekonwencjonalne, chociażby w niektórych działach psychologii, dlatego też profesja psychologa też kluczowa. Ale na przykład chociażby we Francji większość aktorów to wodniki.
Dlaczego? Ponieważ jest niekonwencjonalnie grać w teatrze i zmieniać swoją osobowość. Wodnik to potrafi zrobić teatralnie. I też dlatego wybaczamy mu tą taką szorstkość i też czasami bardzo nieprzyjemne zachowanie. Bo wodnik podchodzi do życia na zasadzie, a co, nie wolno? A kto mi zabroni? Skąd my to znamy? To przecież rewolucja myśli i wolności. I zresztą wodnik, o dziwo, jest przyjacielem wszystkich. Więc jeżeli wyślecie wodnika w trudnej sytuacji, na pewno się zaprzyjaźni. Ale kto wie, czy was nie pozostawi. To jest właśnie specyfika tu i tego działania. Więc wodniki zawsze, zawsze muszą się nauczyć jednej rzeczy. Solidności w postępowaniu. To jeżeli chodzi o samą profesję. Dziękuję, zapraszam na dalszy ciąg opowieści nie tylko o wodniku, ale także o znakach, które wszyscy w sobie mamy, bo mamy dwanaście znaków, a nie jeden. Dziękuję. Oczywiście do zobaczenia.